Siemano drodzy widzowie, walka z przeziębieniem, dzień drugi, można by powiedzieć. Herbatka jest przygotowana, tym razem nie kawa jak klasycznie. Witam was bardzo serdecznie i zapraszam do kolejnego odcinka. Dzisiaj tworzymy sobie paczkę z ikoną, to na pewno. Oprócz tego jest jeszcze nowa paczka, gdzie w środku mamy stu zawodników, także myślę, że naprawdę spoko kontencik na dziś, plus paczka w zasadzie S B C z pikiem z informem osiemdziesiąt dwa plus. To wszystko w tym odcinku, lecimy po prostu. Jedną rzecz wam chciałem powiedzieć, której ja totalnie zapomniałem i dopiero zacząłem to robić dziś po raz pierwszy i mamy tutaj właśnie, e, czekajcie, to jest w zakładce live i to są te mecze, które trzeba wygrać w Pucharze Centurion. Tutaj do zgarnięcia mamy tysiąc pięćset expa. Dzisiaj zagrałem cztery mecze, trzy wygrane, jedna porażka, także no myślę, że w ciągu, myślę, że jutro albo pojutrze już będę miał to ukończone i te tysiąc pięćset expa wpadnie, przy okazji jakieś inne fajne rzeczy i dzisiaj zaczniemy sobie ten odcinek od otworzenia pewnie paczki tej, gdzie mamy stu zawodników, bo pojawiła się taka nowa paczka w S B C i mamy ją właśnie, czekajcie, jest tutaj stu zawodników, a najpierw otworzę sobie ten taki szrot troszkę niepotrzebny. Wszystko odkopane, więc przechodzimy do paczki, która ma stu zawodników, dwudziestu pięciu brązowych, trzydziestu pięciu srebrnych i czterdziestu złotych świecących. To zobaczmy, jestem ciekaw, co my tutaj trafimy. Czy będzie walkout, czy też nie. Wydaje mi się, że nie, ale nie znam się na tych wszystkich kartach kobiet, bo mogę się więc mylić. Mamy tutaj, a nie, jest walkout, aczkolwiek to nie jest podwójny walkout, osiemdziesiąt sześć overall. Zobaczmy, kto jeszcze będzie w środku. Mamy w środku Rubena Nevesa, tutaj e, jakieś karty osiem trzy, osiem cztery, osiem dwa. Sporo duplikatów. Zobaczmy, kto jest w duplikatach, tylko tutaj się trzeba dokopać, a to nie jest takie proste. Cztery duplikaty. Aha, czyli ta pani to był duplikat, okej. Jak widzicie, mój bilans w kwali... Mój bilans w kwali to póki co dwa do jednego, teraz czas na kolejne spotkanie. E, Robert Lewandowski na ataku. Ciekawostka jest taka, że zawsze jak gram na kogoś, kto ma lewego, to strzela mi bramki raz po raz. Pewnie jak ja bym nim grał, to by mi się grało słabo. Patrzcie, ile ma miejsca Luka Modric, ruleta, zatrzymanie i... No, strzał z zewniaka, Rolfo gdzieś mu tą piłkę zdjęła. O właśnie, o tym mówię. I teraz go pewnie nie dogonię za nic po prostu. Robert Lewandowski strzela mi bramkę na jeden zero. To jest klasyk. O to chodzi. Kurczę, Zola jak wrócił na S P O, to jest od razu inna gra. Tak jest! Czekałem, czekałem R jeden i wyczekane. I mamy bramkę na dwa do jednego. I kto to jest? Politano chyba, tak mi się wydaje, że to on strzelił jakieś zmiany u mojego przeciwnika, tak sądzę.
Drodzy Państwo, Zola. To jest mój najlepszy zawodnik. I najciekawsze jest to, że gram tym Jarzyną wypożyczonym i gra mi się gorzej nim niż właśnie Zolą. Nie rozumiem, ale gość jest po prostu niesamowity u mnie w składzie. Przypuszczałbym, tak patrząc tylko na karty, że Jarzyna jest lepszy, a tu jednak nie. Oj, ale autostrada zostawiona teraz. Brawo Thibaut Courtois. To już jest chyba za daleko, żeby Modric o tym myślał, żeby to wpadło. No ale dobra, spróbujmy. Luka Modric! Nie, ja, ja nie mam pytań do tego gościa. To jest, to jest mój najlepszy zakup, jeśli chodzi o tą część E A F C. Niesamowity. No po prostu brak słów, żeby opisać, jak mi się nim gra w środku pola i to, co on robi ostatnio z tych rzutów wolnych, to jest no hit. O, ładne zagranie. Ta wrzut, te wrzutki akurat są O P, to trzeba przyznać. cztery dwa, druga bramka lewego. I mamy cztery trzy, to jest po raz kolejny ta wrzutka. No dobra. To, co muszę przyznać po tym meczu, to też już widać niejednokrotnie, że ta Rolfo to jest tak przesadzona karta, że to jest hit. Nie mogę jej totalnie uciec, pomimo tego, że mam nie, dwadzieścia tempa więcej od niej. Nie wiem, jakie macie zdanie na temat tej karty, ale dobra, najważniejsze, że udało się wygrać. Troszkę niepotrzebnie odpuściłem w końcówce. cztery trzy, ja chciałbym zobaczyć jeszcze raz bramkę Modricia. Luka Modric, ile to było metrów do bramki? No tak z dwadzieścia parę, dwadzieścia trzy. Pięknie, po prostu pięknie. Czy będzie widać tak stąd bardziej? Widać, tylko ej, nie obracaj mi tej kamery teraz. Wzór. Czas w takim razie na to, co najważniejsze w dzisiejszym odcinku, czyli na paczkę z ikoną, ale najpierw jako małą prognozę otwórzmy sobie tą paczkę i zobaczmy, co tu będzie ciekawego. Francja, o na przykład z Francji to bym się cieszył, jeśli chodzi o ikonę. Chociaż nie wiem, co tam jest osiemdziesiąt siedem overall, jeśli chodzi o, o Francuzów dokładnie. Dobra, zaraz zobaczymy, to sobie możemy usunąć. Czy to będzie Francuz, czy rzeczywiście się sprawdzi? Drodzy Państwo, trzymajcie kciuki, ja otwieram w takim razie trzy, dwa, jeden, lecimy. Ktoś taki jak Zola by się przydał, bo Zola... Ty, sprawdziło się, Francja L M. Pires? Nie, kto to może być na L M-ie? Tak, to jest Pires, ale patrzcie, jak się sprawdziło. Pires osiemdziesiąt siedem i on tutaj ma, tak jak Zola, ten strzał w Playstyle Plus, czyli strzał finezyjny plus. W tym momencie, tak jak sobie patrzę, to Pires kosztuje sto sześćdziesiąt tysięcy około. Takie ma statystyki, no nie wygląda to źle. cztery na cztery gwiazdki, longshoty słabe, jak na to, że ma tutaj Playstyle Plus finezyjny. To myślałem, że longshoty będą lepsze. Sporo pozycji, no, no zagramy nim sobie, zobaczymy, jak to śmiga.
Fajnie byłoby teraz wygrać czwarte spotkanie. Zobaczymy, jak pan Pires się spisze, a my tutaj mamy Hernandeza na ataku, Ljungberga, Juliego, Kudusa w środku, niby teoretycznie, ale pewnie formacja będzie inna oczywiście. Oj, ten Pires to tak niby szybki, a jednak nie do końca. Jarzyna, a, ale zbyt, zbyt mocny ten, może nie zbyt mocny, tylko zbyt ostry kąt. Przez to to jednak się nie udało. Dobra, spróbujmy wycofać piłkę i może z dystansu. Ale piękne podanie. O rany. Luka. Nie, to miało być do, miało być do tyłu, tam do Politano. Wyszło inaczej. Na szczęście wyszło tak, że jest bramka. Kolejna dobra piłka. Tchouaméni, możesz się przepchnąć. Nie, jednak tam z główki zagrywa do bramkarza. Nie wiem, kto to był, jego środkowy obrońca. O, ale ładnie. Ty, Jarzyna chyba się chciał pokazać tutaj w następnym meczu i powiedzieć, że jednak jest lepszy od, od Zoli. Dobrze ustawiłem się tym... O, dobrze się ustawiłem Tibo, bo tak szacowałem, czy strzeli w lewo, czy w prawo i dobrze udało się wybrać. A teraz, jakbyś tutaj jeszcze ładnie odpalił nam... Aj, Zola. Proste. Podajesz piłkę tak, żeby Zola miał czas na to, żeby uderzyć z zewniaczka. I mamy trzy do zera i teraz robię sobie jeszcze zmiany. No na razie ten Pires mocno średni. Jednak zmian nie zrobię. Słuchajcie, mamy cztery do jednego w takim razie w tym momencie, jeśli chodzi o bilans. Nasz przeciwnik postanowił wyjść z tego meczu. Dla mnie spoko. No cóż, panie Pires, wydaje mi się, że twoje miejsce to nawet nie będzie ławka póki co. Może dam mu jeszcze szansę, no Jarzyny na razie też nie będę zużywał do końca, więc tak naprawdę wraca tutaj Rashford. Z ławki to jest spoko, bo wchodzi sobie zawsze Werner, Simon i do tego Diaby. Mamy jeszcze Di Marię, Bellinghama, Araujo, także no te zmiany naprawdę są spoko, ale wraca tutaj Ansu Fati. No i tak to będzie ładnie wyglądało. Zostały dodane jeszcze player picki siedemdziesiąt pięć plus, więc to nimi teraz też się zajmiemy. Mam tych player picków siedem. Czy to będzie moja szczęśliwa siódemka, czy też jednak nie? Zaczynamy od overall osiemdziesiąt jeden, więc no na razie mocno średnio. Zobaczmy, co będzie dalej.
Yy, Schick osiemdziesiąt trzy, to weźmy sobie Deruna. Swoją drogą, drodzy widzowie, możecie mi napisać w tym momencie, co sądzicie o ostatnim meczu yy, Tottenhamu, to co tam się działo z Chelsea, bo nie oglądałem, muszę zobaczyć sobie obszerne skróty. Podobno warto, podobno jedno z lepszych spotkań ostatnio, jeśli chodzi o Premier League. A tutaj póki co osiem trzy overall, czy przekroczymy go? osiem osiem! Pani Paredes. Dobra, wezmę ją, jak coś to się przyda do innego S B C. Otwórzmy jeszcze. Eee, Akanji osiemdziesiąt dwa. Zostały jeszcze dwa player picki. W środku nie ma nikogo. Ostatni player pick i kto to będzie? Konate. W ogóle tak się zastanawiam jeszcze nad jedną rzeczą. Czy jest sens zbierać na tego pana, który kosztuje w tym momencie ile? W okolicach trzech milionów, dwa przecinek dziewięć miliona. Ja mam w tym momencie jeden i dwa miliona. Czy zbierać na Kyliana Mbappé i mieć go praktycznie do końca gry? Bo myślę, że on będzie bardzo na pewno do toców na spokojnie to będzie napastnik, który będzie dawał radę. Zresztą w tamtym roku było tak, że ludzie grali złotym Mbappé jeszcze podczas okresu wakacji. W lipcu jeszcze on dawał radę bez problemu, a w tym roku mam wrażenie, że on jest jeszcze mocniejszy, co zresztą widać po cenie. Trzy bańki, trzy bańki za takiego Kyliana. Chociaż z drugiej strony za trzy miliony to mogę sobie tak skład zupgrade'ować, że nie wiem, czy nie wyjdę na tym korzystniej. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. A ja będę się z wami żegnał w dzisiejszym odcinku, a pożegnam się z wami pikiem Team of the Week od jeden do siedem, osiemdziesiąt dwa plus jeden z trzech. Także dziękuję wam bardzo serdecznie, trzymajcie się mordki, do następnego i zobaczmy, kogo mamy na sam koniec. Mamy Grimaldo, którego już trafiłem w tej wersji. Politano w sumie mam w lepszej wersji, więc no, takie coś u mnie. Na razie i piona.